Jezus z Nazaretu tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem stał się dziełem przełomowym dzięki kreacji Roberta Powella, aktora, który ożywił rolę Jezusa. Uznawany za jednego z najbardziej znanych interpretatorów Chrystusa, Powell przekształcił swoje doświadczenie związane z tą rolą w coś, co wykraczało poza aktorstwo, stając się przełomem w jego życiu osobistym i duchowym. Przed podjęciem wyzwania Powell był znany z wyrafinowanych i charyzmatycznych ról w brytyjskich produkcjach telewizyjnych. Jego talent był niezaprzeczalny, ale gra Jezusa wymagała czegoś więcej niż tylko umiejętności dramatycznych. Był to proces wymagający rygorystycznego przygotowania, poświęcenia fizycznego i głębokich duchowych pytań. Podróż rozpoczęła się od całkowitego zanurzenia się w postać Chrystusa, czego Powell nigdy głęboko nie zgłębiał. Wyjawił, że przed tym projektem jego wiedza o Jezusie ograniczała się do opowieści ze szkółki niedzielnej, prostych i niekompletnych. To nie wystarczyło, aby osiągnąć poziom autentyczności, jaki chciał osiągnąć. Zdecydowany Powell przeczytał całą Biblię nie tylko jako tekst, ale jako dogłębną analizę. Studiował także pisma historyczne i teologiczne, starając się zrozumieć Jezusa jako człowieka i jako Syna Bożego. Powell chciał zrozumieć, w jaki sposób Chrystus rzucił wyzwanie normom politycznym i społecznym swoich czasów, co było niezbędne do przekazania jego istoty na ekranie. Aktor, grając swoją rolę, musi zachować obiektywizm, wyjaśnił Powell. Jednak po miesiącach zanurzenia się w życiu i naukach Chrystusa zdał sobie sprawę, że nie da się w niego nie wierzyć. Ta przemiana zaczęła się ujawniać podczas kręcenia zdjęć na pustyni w Tunezji i Maroku, gdzie trudne warunki zmusiły aktorów do głębokiego związania się ze swoimi rolami. Zwłaszcza Powell zaczął odczuwać przesłanie Jezusa w sposób wykraczający poza działanie. Wcielając się w Jezusa, Powell doświadczył emocjonalnego i duchowego ciężaru tej postaci. Opisał kazanie na górze jako jeden z najbardziej poruszających momentów w jego karierze. Otoczony przez setki statystów o wschodzie słońca, Powella ogarnęła fala emocji, która podczas nagrywania spontanicznie doprowadziła go do łez. Słowa Chrystusa są tak proste, a jednocześnie tak głębokie, pomyślał. Poczuł, że znaczenie tych słów wykracza poza otoczenie, łącząc się bezpośrednio z jego duszą.
Jednak intensywność emocji miała swoją cenę. Powell zdał sobie sprawę, że ulega przemianie nie tylko jako aktor, ale także jako osoba. Kontakt z naukami Jezusa zaczął kształtować jego własny pogląd na wiarę, czego nigdy się nie spodziewał. Podróż osiągnęła swój szczyt w scenach ukrzyżowania, które stanowiły dla aktora ekstremalną próbę fizyczną i emocjonalną. Krzyż, który niósł Powell, nie był lekką ozdobą, ale kawałkiem litego drewna zaprojektowanym tak, aby symulować prawdziwy ciężar, jaki udźwignąłby Jezus. Powell przyznał, że było to doświadczenie nie tylko fizyczne, ale także symboliczne. Niesienie krzyża dało mi wyobrażenie o niewiarygodnym ciężarze, jaki musiał dźwigać Chrystus, powiedział. Scena była jeszcze trudniejsza, gdy podczas jednego z ujęć liny trzymające krzyż zaczęły się zsuwać, narażając życie Powella na niebezpieczeństwo. Ukrzyżowanie zostało sfilmowane pod szarym, burzliwym niebem, co odzwierciedlało ponury ton tej okazji. Pomimo fizycznego bólu, głodu i wyczerpania, Powell kontynuował, kierując się głębokim poczuciem odpowiedzialności, aby sprawiedliwie odegrać swoją rolę. Opisał to doświadczenie jako jedno z najtrudniejszych w jego życiu, nie tylko jako aktora, ale także jako człowieka. To nie było tylko aktorstwo, była to próba wytrwałości i wiary. Pod koniec zdjęć Powell był wyczerpany fizycznie i emocjonalnie, ale także głęboko przemieniony. Znalazł cel wykraczający poza zakres zawodowy. Ukrzyżowanie było momentem głębokiego związku z historią Chrystusa, pomyślał. Opowieść Jezusa o poświęceniu, bólu i odkupieniu głęboko w nim odbiła się piętnem na zawsze. To połączenie z Chrystusem nie zakończyło się na zdjęciach. Powell nadal zgłębiała kwestie wiary, znaczenia i celu w swoim życiu osobistym. Doświadczenie odgrywania roli Jezusa przekształciło go w człowieka bardziej refleksyjnego, kogoś, kto starał się głębiej zrozumieć nauki, które przyjął. Ujawnił, że odgrywanie Jezusa to nie tylko rola, ale podróż do samopoznania i wiary. Powell podkreślił, że dwoistość Jezusa jako człowieka i boskości była kluczowa dla jego interpretacji. Żył jak my, cierpiał jak my, ale także okazywał boską więź, która przekracza ludzkie zrozumienie. Ta dwoistość była jednym z najtrudniejszych i najbardziej satysfakcjonujących aspektów jego pracy. Produkcja Jezusa z Nazaretu nie tylko ugruntowała karierę Roberta Powella, ale także skierowała go na nieoczekiwaną ścieżkę duchową. Wszedł do projektu jako aktor, a opuścił go jako ktoś głęboko naznaczony to przesłanie Chrystusa. Powell przyznał, że zanim zagrał Jezusa, Nigdy nie zastanawiał się zbytnio nad religią. Jednak to doświadczenie zmieniło jego perspektywę. Zaczął postrzegać Jezusa jako inspirującą postać, której nauki w dalszym ciągu wpływają na życie milionów ludzi. Jezus nie robi niczego połowicznie i tego samego oczekuje od swoich naśladowców, powiedział Powell, zastanawiając się nad wpływem tej roli na jego życie. Zrozumiał, że przesłanie Chrystusa wymaga całkowitego zaangażowania, czego intensywnie doświadczył podczas kręcenia filmu. Rolę Powella w Jezusie z Nazaretu zapamiętuje się nie tylko ze względu na autentyczność, ale także ze względu na emocjonalną i duchową głębię, jaką wniósł do tej roli. Nie tylko odgrywał rolę Jezusa, przeżył doświadczenie bycia Chrystusem. To doprowadziło go do głębszego zrozumienia przesłania miłości, ofiary i odkupienia, które leży w sercu chrześcijaństwa. Dla Powella przygoda z odgrywaniem roli Jezusa była czymś więcej niż kamieniem milowym w karierze. Było to doświadczenie zmieniające życie, rzucające mu wyzwanie do zakwestionowania własnych przekonań i poszukiwania głębszego sensu swojego istnienia. Wpływ tego doświadczenia jest nadal odczuwalny zarówno dla niego samego, jak i dla milionów widzów, których poruszył jego pełen mocy i szczery występ. Historia Roberta Powella w Jezusie z Nazaretu przypomina nam o przemieniającej mocy narracji prawdziwie przeżywanej. Dla Powell była to podróż pełna poświęcenia, wiary i samopoznania, która ukształtowała nie tylko jej karierę, ale także życie osobiste. Granie Jezusa to coś więcej niż rola. To przemiana, która odbiła się szerokim echem poza kamerami, trafiając do serc wszystkich, którzy oglądali jego niezapomniany występ. Robert Powell przyznał, że nie sposób nie pozostać poruszonym wpływem słów Chrystusa. Kiedyś abstrakcyjne i odległe, te słowa stały się dla niego rzeczywistością. Powell był głęboko poruszony prostotą i mocą przesłania miłości, przebaczenia i poświęcenia. Dla niego kazanie na górze było szczególnie przemieniające. Recytowanie tych słów było jak wejście do umysłu i serca Jezusa, oświadczył. Mówił z takim autorytetem i miłością, że trudno było nie uwierzyć komuś takiemu, pomyślał Powell. Rola zmieniła także jego spojrzenie na ludzkość. Podczas kręcenia filmu Powell był świadkiem uniwersalnej mocy przesłania Jezusa, otoczonego ludźmi z różnych kultur i środowisk. Nawet ci, którzy nie podzielali wiary chrześcijańskiej, byli zainteresowani obecnymi w tej historii motywami nadziei i odkupienia.
Kontynuując zgłębianie charakteru Jezusa, Powell zaczął inaczej postrzegać świat i siebie. Przyznał, że stał się bardziej pokorny, introspektywny i świadomy własnych wad. Granie Jezusa skłoniło mnie do głębokiej refleksji nad tym, co to znaczy żyć z celem i współczuciem, wyznał. Wewnętrzna przemiana, której doświadczyła Powell, nie dotyczyła tylko wiary, ale znalezienia nowego kierunku i sensu w jej życiu. Granie Jezusa wymagało czegoś więcej niż umiejętności aktorskich. Powell codziennie pracował długie godziny, prawie nie jedząc, radząc sobie z połączeniem nerwowości, zmęczenia i intensywności roli. Kręcąc zdjęcia w trudnych warunkach Afryki Północnej, palący upał, zimne noce i burze piaskowe wystawiały na próbę jego fizyczne i psychiczne ograniczenia. Mimo to nie pozwolił, aby dyskomfort wpłynął na jego występ. Czasami byłem tak skupiony na roli, że nawet nie zauważyłem kontuzji, przyznał Powell. W jednym przypadku poważnie skaleczył się, idąc w stronę metalowej kraty. W innym przypadku wdychał kadzidło podczas sceny, co spowodowało pieczenie w płucach. Pokonał jednak każdą przeszkodę, chcąc zachować autentyczność swojego występu. Pomimo trudności, Powell znalazł chwilę refleksji. Często pisał w swoim dzienniku, zapisując swoje przemyślenia na temat gazety, lekcje, których się nauczył i sposoby, w jakie się zmieniał. Te spokojne chwile pomogły mu przetworzyć ogrom tego, czego doświadczał. Gdy produkcja dobiegała końca, Powell zastanawiał się nad ogromnym znaczeniem historii, którą przeżył od miesięcy. Życie Jezusa nie jest już tylko scenariuszem. Stała się soczewką, przez którą zaczął patrzeć na świat. Poczuł się głęboko poruszony prostotą i mocą przesłania Chrystusa. Zdumiewa mnie, powiedział, to fakt, że dwa tysiące lat po jego śmierci tak niewielu ludzi rzeczywiście żyje według jego nauk. Miłość, przebaczenie i pokora to wartości uniwersalne, ale w wielu częściach świata nadal ignorowane. Powell nie mógł powstrzymać się od narysowania podobieństw między światem czasów Jezusa a światem współczesnym. Podziały religijne, zawirowania polityczne i walka o sprawiedliwość były w dwudziestym wieku tak samo obecne, jak w starożytnej Judei. Mam nadzieję, że nie umarł na próżno, oświadczył Powell ze spokojną determinacją. I przyznał też, że to doświadczenie uczyniło go bardziej pokornym człowiekiem. Jezus był najwyższym przykładem poświęcenia i bezinteresowności. Gra z nim uświadomiła mi własne wady i sposoby na poprawę. Występ Powella był czymś więcej niż tylko historycznym przedstawieniem.
Było to źródło mądrości i inspiracji. Ta rola otworzyła mu oczy na głębsze prawdy życiowe, prawdy, które nosił ze sobą długo po tym, jak przestały kręcić kamery. Dla niego historia Jezusa nie dotyczyła tylko przeszłości, ale wezwanie do działania w teraźniejszości i przyszłości. Swoim występem Powell miał nadzieję zainspirować innych do życia z większym współczuciem i zrozumieniem, tak jak nauczał Jezus. Kiedy nakręcono ostatnie sceny i wyłączono kamery, Robertowi Powellowi pozostało nie tylko wspomnienie o wymagającej roli. To doświadczenie odmieniło go w sposób, jakiego się nie spodziewał. Ale poza zmianami osobistymi Powell zaczął się zastanawiać, czy jego interpretacja Jezusa może zainspirować innych do innego spojrzenia na świat? Powrót do normalnego życia po zagraniu tak monumentalnej postaci nie był łatwym zadaniem. Powell zaczął zastanawiać się, jak ta rola ukształtowała go nie tylko jako aktora, ale także jako osobę. Granie Jezusa ma pewną wagę, przyznał. Nie jest to coś, z czym łatwo się rozstać, ale myślę, że to dobrze. Przypomina mi to, aby żyć bardziej świadomie i myśleć o tym, jak moje działania wpływają na innych. Dla Powella ta rola była podróżą w stronę samopoznania. Zaczynał jako aktor mający niewielki związek z wiarą, ale wyłonił się z nowo odkrytego szacunku dla życia i nauk Jezusa. Nie mógł zaprzeczyć głębokiemu wpływowi, jaki to przeżycie wywarło na jego światopogląd. Ta rola sprawiła, że Powell jeszcze bardziej docenił ofiary złożone przez Jezusa. Był kimś więcej niż postacią historyczną, pomyślał Powell. Był człowiekiem, który oddał wszystko dla swojej misji. Tego rodzaju oddanie jest rzadkie i napawa pokorą. Rola Powella w Jezusie z Nazaretu spotkała się z uznaniem krytyków, uznawana za jeden z najwspanialszych przedstawień Chrystusa, jakie kiedykolwiek uchwycono na ekranie. Jednak dla Powella największym sukcesem nie były pochwały. Była to nadzieja, że film zainspiruje ludzi do życia z większą życzliwością i zrozumieniem. Jeśli ten film chociaż jedną osobę przybliży do zrozumienia przesłania Chrystusa, powiedział Powell, to wszystko będzie tego warte. Podróż Roberta Powella nie polegała tylko na odgrywaniu roli. Chodziło o wkroczenie w historię, która kształtowała ludzkość na wieki. Dzięki wyzwaniom, bólowi i głębokim momentom połączenia Powell wyłonił się jako odmieniony człowiek, ktoś, kto zaczął patrzeć na świat przez pryzmat współczucia, pokory i wiary. Pozostaje zatem pytanie, w jaki sposób pozwolisz, aby historia Chrystusa cię przemieniła?